Wydaje mi się, że po prostu Karol Nawrocki bardzo wielu ludziom się spodobał jako taki typowy Polak, <laughs> powiedzmy.
Mhm.
Tak więc no bardzo to był
A jak się, jak się charakteryzuje taki typowy Polak?
taki typowy Polak. Wydaje mi się, że my z perspektywy Warszawy i dużych miast widzimy rzeczy trochę z innej perspektywy. Natomiast jak się pojedzie na prowincję, no to ta Polska wygląda trochę bardziej tak przaśnie, bym powiedziała. I on taki jest, taki, taki właśnie trochę przaśny. <laughs> No.
Mhm. A, a jak Warszawa y, wygląda? W sensie jak w Warszawie się myśli?
No w Warszawie się myśli w sposób bardziej otwarty, tak? Jest się otwartym na innych, na inne poglądy, na innych ludzi, w ogóle na, jakby na inne postawy, na inne myślenie, na niechodzenie do kościoła na przykład, tak? No na różne sprawy. Także wydawało mi się, że jednak Polska przez te trzydzieści lat mm, otworzyła się trochę na świat, ludzie więcej wyjeżdżają, więcej widzą, jak wygląda świat, nie tylko tutaj, tylko... Ale, ale nie przekłada się to na wyniki wyborów, no.